Cześć, witajcie ludzie, z tej strony Raflixo, to jest kolejny odcinek z House Flippera dwójeczki. Witam i o zdrowie was pytam. I dzisiaj robimy misję w Kora, czyli to był chyba Kora Trut Forest, odnowienie elewacji, o nie. Witam panie Pejsej, od kilkudziesięciu lat mieszkam z rodziną w lesie Ka... Karalrut. Dobra, muszę zapamiętać. Zauważyłem, że w ostatnich latach w okolicy buduje się coraz więcej tych nowoczesnych domów. Nie chcę, żeby w porównaniu z nimi mój dom wyglądał na stary. Czy mógłby pan unowocześnić elewację, żeby nikt, żeby nie kłuła tak wszystkich w oczy, tak samo salon, ktoś z zewnątrz mógłby go zobaczyć przez wysokie okna. Dzięki. Potrzebny jest mi też garaż. Garaż. Pozdrawiam. Jan Fusto. Okej. Dom, tak jak widziałem, nawet dobry. Cała elewacja. Garaż chyba też trzeba zbudować. Albo że będzie. Zobaczymy. Wiem, że garaż też można tutaj budować. Samemu ściany, no bo sufity też. No możemy. No dobra. Kurde. Może będzie git, a może i nie. Zobaczymy, jak zaczniemy misję. Jak na razie też się ładuje ta misja. Tu akurat już nie ma, nie, nie powinno być chyba aż tyle elementów do wyrenderowania się, tak jak w poniedziałek w odcinku czterdziestoośmiominutowym. trzydzieści ileś tam sekund, nie pamiętam ile. Pamiętam, że i tak chyba nie skończyłem tak do końca. I sobie teraz o nim właśnie też przypomniałem. Dobra. Oj, dobra, muszę jedną rzecz zobaczyć. Się od razu będzie wszystko robiło? Nie, dobra. Mogę wyjść z menu gry? Ale to się powinno jakoś zaraz powoli. Tak, to jest to. Tu będzie budowany garaż. Jezu, ja tu mam jeszcze posprzedawać? Pierw to chyba powinien wejść do domku. Do domku, do domu.
Ale jakby to powiedzieć już dobra, za późno. Dobra, tutaj. I tutaj. I co? Zaczynamy budowę ścian. Trzy ściany. Na pewno zgaduję, że będzie trzeba tutaj wszystkie ściany dookoła domu, oby tylko nie malować. Oby tylko nie malowanie. Oj, oby nie. Hmm, budżet czterdzieści sześć tysięcy teraz jest. Zgaduję, że był wyższy, większy. Ale na to, żeby wiedzieć, już za późno. Może maksimum, no maksimum, nie no. W sumie nie wiem. Ale dobra, dawaj. Ostatnie pustaki, ceglaki. Ceglaki, pustaki jest. Teraz odtąd. Od tego rogu do tego rogu. Dobra, do góry. No i co? Lecimy dalej. Kładziemy dalej cegły. O. Przepraszam cię, gro. Muszę tam wejść. Nie. I zaznaczaj wszystko od nowa. Dobra. No, mniejsza cena, ale dobra. Tylko po to tam woziłem, żeby to mi się usunęło to zaznaczenie. Tylko po to, aby mieć mniejsze ceny za stawianie tutaj cegieł pustaków. Fajnie. Bardzo fajnie. Dobra. Ale co problemu nie mogę mieć. Stawiajmy dalej ściany. Yy. Dobra. Tu jeszcze jeden i kolejna ostatnia linia i proszę, proszę, proszę. No i jest moc. Okej, nie wiem, co się stało. A, dobra.
No teraz jest git. To niech się ściany stawiają. Hmm. Potem będzie pewnie trzeba tam wejść, pomalować, albo jakoś coś położyć na ścianę, jakieś płytki, albo no jednak będzie trzeba malować. Bo na pewno jeszcze brama garażowa, drzwi, salon będzie trzeba też zmienić. Nie wiem, czy zaraz jak to skończymy, zrobimy garaż, to nie pójdziemy przypadkiem do salonu, aby salon tam naprawić, czy co tam mieliśmy z nim zrobić. Wyremontować salon, tak, odnowić go, o. Dobra, nie, to nie jest na cały dom, o, na szczęście. Zadania. A co mi te klatki pospadały? Dobra, tu. No ja, materiał mi się skończył. Dobra, tu. I tu. Dobra. A będę sobie biegł, ale już mniejsza z tym bieganiem. Materiał będziemy biegać, a co? Nic nam się przecież chyba przez to nie stanie. Dobra, ale przynajmniej teraz wiem, jaki jest max, czyli trzy. Bo zapomniałem w sumie, jaki tam był max. Tutaj też. Dobra, biegniemy. Albo że zrobimy ten myk. Taktyczny myk. No, taktyczny myk. Tu jeszcze, tak? Oczywiście, że tak. No tu.
Nie wiem gdzie, ale po prostu będę klikał tak, aby się udawało ładnie mi to przeklikać. Dobra, teraz na lewo. Dobra, tutaj. Tu i, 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 i tu. I tyle z p, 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 paneli. Chciałem mieć płytek. Ale to są panele. Ja tu nie chcę być. No, że przynajmniej tam u góry nie musimy malować. To jest akurat bardzo jedyna dobra informacja. Tutaj też pewnie trzeba malować. Nie, dobra, uff. Na szczęście nie. Po co ten pędzel tak powiększyłem, nie wiem. No i co? I w dół. Ja mam jeszcze jakieś ulepszenie do malowania. Dobra. Tyle chciałem, ja chcę zobaczyć, jakie to jest ulepszenie do malowania. A. Bo jak malarski będzie zużywał mniej farby, oszczędzanie efektów. Yy, wiaderko pełne kolorów to nasz nowe wiaderko z farbą da ci możliwość malowania w każdym kolorze tęczy. Nie. Ja tu jestem za jakąś miejscu, a nie malowania kolorowych ścian. Fuck. No nie wytrzymam, moja myszka zaraz poleci przez... Dobra. Przez yy, ścianę. Muszę odczepić, nie chcę odkliknąć. Myszka mi się jakoś psuje, muszę chyba sobie kupić nową. To se przejdzie na szybką taktyczną emeryturę. Jak nie chcę współpracować. Łe. Ła, nadgarstek, coś mi strzeliło, dobra, ale kij w ten nadgarstek, bierzmy farbę na pędzel. Dobra, góra, lewo. Teraz znowu jeden.
Radzę ci, myszka, myszko komputerowa, laptopowa, lepiej ze mną współpracuj. Dobra, tu sobie weźmy ten większy. Szkoda, że nie da się jeszcze większego pędzla walnąć. To akurat by było bardzo opłacalne. Jeżeli na przykład pięć na raz by malował. Linię taką pięć na pięć. Wiadomo, więcej farby by zużywało. Dobra. I koniec farby. Ale przynajmniej dużą część ściany żeśmy pomalowali. I w sumie nawet teraz zobaczyłem, że aż tak nie narzekam na to malowanie. Jakżem narzekał, oby to nie było malowanie wcześniej, no. Sobie wykrakałem, tak jakby można powiedzieć. Dobra. Weźmy sobie farby. Tu i tu. To co, dołem, a potem tam wrócimy na górną. No zamaluj się ty, kwadracie głupi. Straciliśmy dwa tysiące już z budżetu. Ej, to nie tak dużo w sumie. Dobra, tak. Dobra, walimy na górę. A teraz lećmy w lewo, dół, prawo. I tu już tak do końca, samego końca. Dobra. Farba. To było chyba już ostatnie branie z tego wiaderka farby. A nam zostały jeszcze roboty chyba tylko, mam nadzieję, że tylko już tutaj, że tam dalej na przykład jak pójdę, to nie będzie już żadnej farby. Nawet pie- pierwszej jednej gwiazdki nie mamy. Myślałem, że to będzie takie krótkie zlecenie. A tu nie, wyrolowali mnie.
To jedno to zaraz będziemy robili. I tak muszę farbę jeszcze dokupić, więc... Łe. Proszę, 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 niech się uda przynajmniej tu do końca. A może? To są tylko cztery. Jest! Udało się. Na styk, zgaduję nawet. Jakby to się skończyło. No to. Tu tylko zadania. Bramy garażowe. Te proszę bardzo, jaka ładna brama garażowa. Proszę bardzo, jakie ładne drzwi. Będzie tu, tu i tu. Tu. I nie wiem, powiedzmy, że tu. Uwolnimy jeszcze jedno. Teraz tylko cztery o takie. Czyli ten tutaj. Tu, tutaj. Tu, tutaj i ostatni uwolnimy w tym rogu. No i gitara. Teraz wchodzimy tu, tu, tutaj drzwi trzeba kupić, żeby wbić się do garażu. Dzień dobry. A. Jednak do widzenia. Do widzenia powiedziałem. Przez chwilę nie myślałem, że to są świece, myślałem, że to co innego. No i tyle było. Kliknij w kubek, to i tak moje. Spamujemy. Nie, o tego co zostawiamy. Nie wiem, czemu chciał, chcieli ten salon zmienić. Przecież ładny salon. Albo, się, to są, albo że to są ten typ człowieka, który się boi o to, co powiedzą inni. O nie, drzwi nie sprzedajemy.
Nie, stąd już możemy wyjść. Tutaj. Jeszcze zegarek. No i raz, i dwa, i trzy. I raz, i dwa, i trzy, gro. Nie denerwuj mnie. Niech to będzie tylko ta jedna ściana. Eee... Tak czy nie? Nie, dobra, są dwie ściany. Jezu, myślałem, że tam to też trzeba pomalować. Już się aż szczerze powoli zląkłem. Dobra, farbę na pędzlu mamy. Co jedyne, co nam zostało, to malować. Co idzie nam nawet całkiem szybko. Jak spojrzeć. Gra mnie w dziada zrobiła. W ciula takiego. Ale nie będzie na te dwa. Koniec farby. Dobieramy farby. I co, i w lewo. Dobra, tu i, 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 i A-Sport. Czy the game. No tutaj i teraz w dół. No jak ładnie nam farbę straciło jeszcze nawet. Tu zaznaczmy. Odtąd dotąd. Ale farbę sobie weźmy jeszcze. Wiecie, farby nigdy nie zaszkodzi wziąć na pędzel, żeby było więcej jej. Tak oto też skończyliśmy już malowanie. Teraz przyszła pora na mebli kupowanie. Ja nawet nie wiem, w jakiej odległości kupować od wszystkich innych rzeczy. Że na przykład właśnie tak jak tutaj stolik ten kawowy, kanapa, po której stronie na przykład fotel walnąć, a walnijmy po tej.
Dobra, nie wiem, kupuję tak wszystko, co, co napadnie mi pierwsze na kursor myszki. Dobra, czyli tak tu. Dobra. Na razie jeszcze wszystko wygląda git. Ale F P S-owo nie wygląda git. Szpachen, Klachen, Stara, Max Verstappen, dobra, tutaj, tutaj. Dziękujemy, do widzenia, ja idę. Tu? Nie, nie tu. Gdzie, bo coś w kuchni było. Byle jak, ale żeby były. Tutaj nie ma nic. Tych drzwi jeszcze nie sprawdzałem, też nie ma nic do zrobienia. Pewnie toaleta. Też nic. To idziemy na górę, musimy bardziej, nie idziemy, tylko skaczemy. Bo się na schodach postać blokuje jakoś tak. Pokój dzieci nic. Nic. Też nic. Pierdziel, jaki dowolony pokój tam był. O. Naprawdę. Naprawdę, gro. Tylko tyle tutaj. Na górze było do zrobienia. Wyrzucić śmieć. Trzymajcie mnie. Bo nie wytrzymię psychicznie. No. Jeszcze pięć razy kliknąć, żeby się odklikało to na, ten, na niebiesko. Że znowu na, ono było na zielono, żebym mógł znowu zaznaczyć jej dwie gwiazdki. W końcu. Nawet nie wiem, ile czasu nam zostało. Pięć minut. Nie, dobra, na chillu damy radę.
Jak w lewo. I zaraz będzie też w dół. No i patrzcie, szczerze, gdyby nie to, że kupiłem ulepszenie, to że pędzel by więcej farby oszczędza, to zgaduję, że już dawno bym tej farby na pędzlu nie miał. Dobra, tutaj. No i co, teraz w prawo. Potem będzie góra, lewo, dół, prawo, góra, dół i tak. Prawo, góra, lewo, dół, prawo, góra, lewo, dół. I tak w kółko i w kółko, dopóki nie skończymy malować wyznaczonego przez siebie części ściany. I a tak ładnie udało mi się wykręcić tam łe. Ale robimy tak jak skończyłem i tak jak też mówiłem. Będzie właśnie to lewo. Dobra, walić już to szczerze. Dobra, robimy odtąd dotąd. No i co? I teraz w górę. Potem w lewo. I proszę, niech się uda, bo jak nie, to wbiegnę prosto w drzewo. To udało się. Udało się. Jestem w szoku. I to tak bez kitu jestem w szoku. Pięć, okej. Czyli tak raz. Yy, dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Teraz tak. Raz. Dwa. Trzy. Przesunąć musisz się w lewo ty. Pierwsze może to kupię. Znaczy tak tu już. Stolik też już.
No i co? I dziękuję za oglądanie tego... O kurde. Dobra, to co? Jednego brakowało, jednego, żeby było równo czterdzieści siedem, ale dobra. Ja już dziękuję za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnym już jutro. No i...
Underwater world.